Czy sprzedając tylko na Allegro muszę wdrożyć RODO? Każdy, kto prowadzi działalność gospodarczą, przetwarza dane osobowe i dane osobowe różnych osób, z którymi będzie się spotykał podczas swojej działalności. I z tego względu każdy, kto prowadzi tą działalność, jest zobowiązany do wdrożenia RODO, do przestrzegania tych przepisów. I tutaj nie ma znaczenia, czy będziemy sprzedawali na Allegro, czy w sklepie stacjonarnym, czy będziemy prowadzili usługi przez internet, czy w jakikolwiek inny sposób. Jesteśmy administratorem wszystkich danych, które zbieramy podczas prowadzenia swojej działalności, dlatego obowiązują nas przepisy tego rozporządzenia. Drugą ważną kwestią dla osób, które chcą sprzedawać na Allegro, jest również to, że Allegro w swoich przepisach w regulaminie w załączniku numer pięć jasno określiło rolę sprzedawców internetowych w procesie sprzedaży. Allegro mówi, że każdy, kto sprzedaje przez Allegro i komu Allegro udostępnia dane klientów, jest zobowiązany do przestrzegania RODO i do spełniania wszystkich niezbędnych zadań jako administrator tych danych, tak? Także w momencie, kiedy sprzedajemy na Allegro i pozyskamy dane klienta, który kupił nasz towar, odpowiadamy za jego dane przez cały proces sprzedaży. I dlatego jest to dla nas też istotne we współpracy z Allegro, które jasno określiło naszą rolę w procesie sprzedaży. Poza tym istotna bardzo kwestia chyba dla każdego sprzedawcy, dla każdego przedsiębiorcy. Wdrożenie RODO jest i przy, przymusem wynikającym z przepisu, a poza tym na pewno uwiarygadnia naszą pozycję na rynku, bo nie ukrywamy się gdzieś tam za stroną, która nie ma określonego administratora, gdzie nie wiadomo, kto z nami, prawda, tą sprzedaż realizuje. Więc jest to też na pewno istotne dla przedsiębiorców, żeby wdrożyć RODO, bo, bo to, na pewno to pokazuje nas w lepszym świetle u naszych klientów.